Podczas oglądania tego filmu dowiesz się, jak rozpoznawać funkcje monotoniczne na podstawie wykresu oraz nauczysz się odczytywać różne własności funkcji na podstawie ich wykresu. Spójrzmy na wykres takiej funkcji. Możemy zadać sobie pytanie, czy ta funkcja jest monotoniczna. Trzeba pamiętać, że funkcje monotoniczne to takie, które są rosnące lub malejące, lub stałe, lub nierosnące, lub nie malejące. A zatem jest to przykład funkcji rosnącej. Drugi przykład. Wykres tej funkcji reprezentuje funkcję, o której możemy powiedzieć, że jest malejąca. To jest przykład funkcji stałej. Ta funkcja ma inny kształt, ale jest to przykład funkcji malejącej. O tej funkcji powiemy, że jest rosnąca. A teraz mamy funkcję o równaniu y równe x kwadrat. Wykresem tej funkcji jest parabola. I na zadane pytanie, czy ta funkcja jest monotoniczna, odpowiemy nie. Możemy powiedzieć, że ta funkcja w pewnym przedziale jest malejąca, w pewnym przedziale jest rosnąca. Zapiszemy zatem odpowiedź do tego zadania. Mówimy, że funkcja y równe x kwadrat maleje. Możemy zapisać to takim skróconym symbolem, wtedy i tylko wtedy, gdy x należą do przedziału od minus nieskończoności do zera oraz funkcja rośnie wtedy i tylko wtedy, gdy x są z przedziału od zera do plus nieskończoności. Jeszcze jeden przykład takiej podstawowej funkcji. Niech to będzie funkcja o równaniu y równe minus wartość bezwzględna z x. Wykres tej funkcji wygląda tak. I na zadane pytanie, czy ta funkcja jest monotoniczna, odpowiadamy nie. Powiemy, że ona jest rosnąca dla x-ów od minus nieskończoności do zera oraz powiemy, że jest malejąca dla x-ów od zera do plus nieskończoności. Zapiszmy jeszcze te nasze stwierdzenia. Powiemy, że funkcja z poprzedniego przykładu jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy x są z przedziału od minus nieskończoności do zera. Zwróćcie uwagę, 0 tutaj domykamy. Funkcja jest malejąca wtedy i tylko wtedy, gdy x są z przedziału od zera do plus nieskończoności i tu 0 też domykamy. Dlaczego tak się dzieje? Bo my wymagamy, aby podawać maksymalne przedziały, w których funkcja jest rosnąca lub malejąca. Rozważmy teraz przykład takiej funkcji. Tu widzimy jej wykres. I na podstawie tego wykresu podamy różne bardzo ważne własności tej funkcji. Pierwsza z nich to dziedzina. Dziedzina to jest zbiór wszystkich tych x-ów, dla których funkcja jest określona. A zatem dziedziną tej funkcji będzie przedział otwarty od minus 7 do 9 i tu przedział będzie domknięty. Druga własność tej funkcji to zbiór wartości. Tym razem patrzymy na y, dla których ta funkcja jest określona. Zatem zbiorem wartości będą y z przedziału domkniętego od minus 4 do 5, ale przedział otwarty. Miejsca zerowe funkcji. Miejscem zerowej tej funkcji jest liczba minus 2 oraz 2. Teraz monotoniczność. Ta funkcja nie jest w całej swojej dziedzinie monotoniczna, ale jest monotoniczna przedziałami.
A zatem w przedziale otwartym od minus 7 do minus 2 domknięty funkcja jest malejąca. W przedziale lewostronnie domkniętym od minus 2 do 0 też przedział domknięty jest rosnąca. W przedziale domkniętym od 0 do 4 jest malejąca, mimo że tutaj funkcja zmienia kształt, ale mówimy o niej, że cały czas w przedziale od 0 do 4 jest malejąca. W przedziale od 4 do 7 obustronnie domkniętym jest funkcją stałą. I na koniec w przedziale od 7 do 9, dziewiątce domykamy, jest funkcją malejącą. Zapisujemy to nieco inaczej. Grupujemy wszystkie przedziały, w których funkcja jest rosnąca, grupujemy przedziały, w których funkcja jest malejąca oraz stała. Za chwilę to wszystko zostanie napisane. Następne pojęcie dotyczące własności funkcji to y, to największa wartość funkcji, popularnie mówimy y maksimum. Y maksimum mogłoby być równe 5, ale my powiemy, że y maksimum nie istnieje, bo funkcja nie istnieje dla y równego 5. Zatem y maksimum nie istnieje. Y minimum. Y minimum to liczba minus 4 dla x równego 9. Możemy jeszcze omawiać taką własność, w jakich przedziałach funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Wartości to y. A zatem zapytamy się, w jakich przedziałach nasza funkcja znajduje się powyżej osi x. Powyżej osi x nasza funkcja znajduje się, pokażę może ten kształt, a podajemy, dla jakich x-ów się to dzieje. Mówimy, że to jest dla x-ów. Od minus 7 do minus 2 i tu jest przedział otwarty i tu też, oraz dla x-ów od minus 2 do 2 i też przedziały otwarte. Możemy zapytać, dla jakich x-ów funkcja przyjmuje wartości nieujemne. Też zatem patrzymy na Na podobną sytuację. Różnica będzie taka, że do zbioru x-ów włączymy minus dwójkę oraz tę dwójkę. Czyli powiemy, że jest to przedział otwarty od minus 7 do 2 i tu domkniemy ten przedział. Mając jeszcze przed oczami poprzedni wykres funkcji, zapisałam tutaj jej własności. Tam omówiliśmy sobie słownie, a teraz trzeba to zapisać przy użyciu różnych symboli matematycznych. Pierwsza sytuacja mówi o dziedzinie. Dziedzinę zapisujemy dużą literą D, no i dziedziną tej funkcji był przedział, który odczytaliśmy z wykresu. Lewostronnie otwarty od minus 7 i prawostronnie domknięty w dziewiątce. Zbiór wartości funkcji śledziliśmy y i był to przedział domknięty od minus 4 do 5 otwarty. Wymieniliśmy miejsca zerowe, to były x minus 2 oraz 2. Omówiliśmy monotoniczność i teraz jeszcze raz wracam do zapisu. Możemy używać takich skrótów, że funkcja jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy x są z pewnych przedziałów. To odczytaliśmy z wykresu. Tu mam na myśli funkcję malejącą i jest malejąca w takich przedziałach i funkcję stałą, która miała własność funkcji stałej w tym oto przedziale. Zwróćcie uwagę, że pomiędzy przedziałami nie stawiam znaku sumy, tylko przecinki. Co można ewentualnie jeszcze, jakie znaki tutaj postawić dozwolone zamiast przecinka? Możemy użyć może tutaj średnika, możemy napisać zwykłe słowo oraz, możemy napisać spójnik i, to wszystko jest poprawne. Nie wolno jedynie napisać tutaj znaku sumy. Może przekreślę tak wyraźnie, że ten znak jest w przypadku monotoniczności całkowicie niedozwolony. Wkrótce Wam wyjaśnię dlaczego. Następne własności to była największa wartość funkcji. My ją zapisujemy sobie w skrócie y maksimum. Powiedzieliśmy, że nie istnieje. Natomiast y minimum był równy minus 4 dla x równego 9.
I tam jeszcze omówiliśmy takie własności. Kiedy funkcja przyjmowała wartości dodatnie, kiedy funkcja przyjmowała wartości nieujemne, kiedy funkcja przyjmowała wartości ujemne i kiedy funkcja przyjmowała wartości niedodatnie. Zwróćcie uwagę, że tutaj znak sumy jak najbardziej będziemy stosowali. Przejdźmy do dalszych własności funkcji. Mam tu przykład do rozstrzygnięcia, kiedy f od x jest równe 1. Jak należy na to spojrzeć? Poprzedni wykres funkcji opisuje wzór y równe f od x. Po prawej stronie tej równości mamy y równy minus 1. Ten już jest narysowany, a ten jeszcze dorysuję. Spróbujemy odczytać, co oznacza równość między tymi wzorami. Wracamy do wykresu. Ten tutaj narysowany to y równe f od x, a my chcemy zobaczyć jeszcze y równe minus 1. To jest funkcja stała o równaniu y równe minus 1. I teraz zobaczmy, że nasza nowa funkcja przecięła się z wykresem poprzedniej funkcji dla x równego 3. I to jest właśnie rozwiązanie tego równania. X równy 3. Zapiszmy to. Czyli f od x jest równy minus 1, wtedy i tylko wtedy, gdy x jest równy minus 3. A teraz zobaczmy taką nierówność. Zobaczmy, czyli zinterpretujmy jej graficzną postać. Zapisana nierówność miała postać f od x większe od minus 1, czyli nas interesuje wszystko to, co dzieje się powyżej prostej y równe minus 1. Powyżej tej prostej mamy funkcję określoną w przedziale od minus 7 do 3. Tu będzie przedział otwarty.
Zapiszmy to rozwiązanie, czyli to będzie przedział od minus 7 do 3 i przedział otwarty, a tutaj zauważyłam pomyłkę, miałam napisać 3. W trzecim przypadku jedyna różnica w rozwiązaniu to będzie fakt, że 3 tutaj wciągniemy do zbioru rozwiązań. Będzie to przedział prawostronnie domknięty. I jeszcze nierówność f od x mniejsze niż minus 1, czyli interesują nas wszystkie x, które reprezentują sytuację, że wykres funkcji jest teraz poniżej prostej y równe minus 1. To dostrzegam tutaj ten fragment wykresu i to będzie przedział otwarty od 3 do 9 i tutaj przedział zostanie domknięty. I tu mamy odpowiedź. Na koniec jeszcze proponuję rozwiązać równanie f od x równe 4 i f od x równe 5. Rozwiązujemy równanie f od x równe 4, zatem narysujmy prostą y równe 4. Zobaczmy, że przecinają się te dwa wykresy funkcji w x równym minus 6 oraz w x równym 0. I ostatnie równanie f od x było równe 5, zatem narysujmy prostą y równe 5. Proszę zobaczyć, jedyną częścią wspólną tych dwóch wykresów mógłby być ten punkt, ale nie należy do wykresu. A zatem nie ma rozwiązania tego równania. Zatem wnioski możemy tak zapisać, że x jest równe minus 6, x jest równe 0, a w tym ostatnim przypadku x należy do zbioru pustego.